Tato, zobacz, jak śmigają. Nie ma szybszych niż te.
Pamiętaj, synku, że nawet największa prędkość nic nie znaczy, jeżeli nie jesteś w stanie nad nią zapanować. Wyścigi samochodowe wygrywają tylko ci, którzy sprawnie posługują się gazem i hamulcem. Dzisiaj nowoczesne systemy hamulcowe montowane w autach sprawiają, że auto rozpędzone do stu kilometrów na godzinę zatrzymuje się po trzydziestu metrach.
Wow, to ja muszę się jeszcze wiele nauczyć i trenować.
No tak, żeby mama nie powiedziała już, że jesteś nie do zatrzymania. Wiesz, że teraz możemy przejechać się takim ultra szybkim samochodem z super hamulcami? Wejdź na konkurs Majorette kropka p l i dowiedz się więcej.